Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu, nie w kolejnym dniu, w kolejnym moim vlogu. Moi kochani, i tak właśnie zastanawiałam się dzisiaj, czy nagrywać, ze względu na to, że słuchajcie, ja Wam tyle już nagrywam na tej desce, że pomyślałam, że to może być dla Was nudne. Ale z drugiej strony, słuchajcie, może akurat wydarzy się coś ciekawego dla Was, bo ja, ja kocham deskę, kocham pływać na desce, uwielbiam jeździć rowerem, w ogóle uwielbiam sporty i to dla mnie jest bardzo ciekawe, ale dla Was z tej drugiej strony ekranu może to być przesyt tego wszystkiego za dużo, bo jakby ja inaczej zupełnie odbieram te emocje związane z tym, co robię, niż Wy. Wy odbieracie tak płasko te emocje, nie czujecie tego tak od środka jak ja. Ale pomijając ten fakt, słuchajcie, ruszam dzisiaj, może akurat wydarzy się coś fajnego, czym będziecie zainteresowani. No i co, nie przedłużając, pogoda mamy dwadzieścia jeden stopni, ale słuchajcie, wczoraj byłam również na desce i było dwadzieścia jeden stopni, zastanawiałam się, mówię, ach, ten wiaterek taki chłodny i słuchajcie, okazało się, że co prawda było dwadzieścia jeden stopni, ale było, był upał, dosłownie był upał, także było rewelacyjnie, ja kocham takie klimaty, także kochani, ruszamy. Kochani, nie wiem, co to jest, ale to jest chyba ul? Nie widać za dobrze. Tak mi się wydaje, że to ul. Bardzo dobrze mi się pływa, nawet jak jest zimno, więc nie wiem, słuchajcie, czy na takie chłodniejsze dni nie zakupię sobie pianki.
To jest myśl, ale nie jestem jeszcze pewna, słuchajcie. Zobaczymy. Ale powiem wam szczerze, że w zimie dużo trudniej i dużo więcej, o może nie trudniej, tylko dużo więcej energii traci się na, <laughs> na pływanie. No, teraz słoneczko wychodzi. Ale to nic i tak muszę, bo obiecałam córce, że je, ją i jej koleżankę zawiozę na koncert. Także słuchajcie, tak sobie zobaczcie, ja jestem mokra. Tak sobie pomyślałam, że pojadę najpierw do domu, bo ja jestem totalnie mokra. I słuchajcie, żeby się nie przeziębić, to ja muszę to wszystko przebrać, ściągnąć z siebie, bo gdyby, wiecie, był upał, to to wszystko mi to schnie dosłownie, jak ja jestem jeszcze na desce, a w tej chwili no to tak nie jest i nie chciałabym się przeziębić, słuchajcie, także lecimy najpierw do domu, przebiorę się i dopiero później do córci na ten koncert. Nawet nie wiem dokładnie, czy to jest koncert. Nie, tak a propos dzisiaj tak wiatr wiał, że musiałam cały czas <laughs> siedzieć na desce, bo nie mogłam po prostu upłynąć. Naprawdę, stojąc na desce, no po prostu nie mogłam upłynąć, bo cały czas mnie znosiło. Słuchajcie, ale to tak, już są takie przyjemności. Ale ja lubię w sumie na siedząco pływać. Częściej pływam na siedząco niż na stojąco. Dobra, już jestem przy samochodzie i się pakuję. Przyszła babunia Święty Mikołaj z paczuszką. Już otwieramy, już. Idź na fotel. Tak. Czekajcie, musimy wziąć nożyk. Nożyk, nożyk. To jest jakiś taki nożyk, że nożyk taki ostry. Może ten się uda, no. Zobaczymy, co tutaj jest dla Pęczusia. O matko, co tu jest? Co tu jest dla tego Pinczusia? Co? Zobaczymy, czy się podobało. Memory pianka to się nazywa, przypomniało mi się, słuchajcie. O Jezu. O, i to przychodzi w dwóch częściach, trzeba to ubrać. Tu jest ta pianka memory. Tu jest pokrowiec, właśnie rewelacyjnie, że ten pokrowiec, słuchajcie, można ściągnąć, można go wyprać i on jest tutaj, ma taki materiał, do którego się włosy w ogóle nie przyczepiają, więc jest super. Zobaczymy, czy uda mi się to w ogóle było. Pinczuś, to jest dla ciebie! Pinczuś mówi, jak nic do jedzenia, to go tam nie interesuje.
O Jezu, Pęczuśku, no zobacz, to jest dla ciebie. Słuchajcie, tutaj jeszcze stoi <laughs> ta wanna, no bo wiadomo, remont trwa. Bierzemy to stare posłanie Pinczusia i teraz nowe kładziemy. Pinczuś, no chodź tu. Zobacz, ojejku, jak to mi się pod... No elegancko. Zadowolony? Ale się podoba. Ojeju. Ty masz takie samo, żabko, takie samo masz, no tak. No. Słuchajcie, tutaj Timuś ma dokładnie takie samo. Takie samo. A córcia tutaj, o, mogę wam pokazać. Tutaj, słuchajcie, jest próba stylizacji na wyjście na koncert, także będzie się przebierać później i wybierać. Tylko wiadomo, jeszcze musi sobie tutaj to poprasować. Pęczu, Timuś, żabko. To co, teraz po snaku, co? O, do starego jednak idziesz? <laughs> Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj dzień typowo sprzątanie, dzisiaj cały dzień sprzątam. Oczywiście coś Wam z tego nagram, także zapraszam serdecznie. Oczywiście bez makijażu. Przy okazji zrobiłam sobie, słuchajcie, brwi henną, także niech one sobie tutaj mm, działają. A my zabieramy się za sprzątanie. Ja lubię mieć posprzątane, słuchajcie, przed wyjazdem gdziekolwiek, to lubię sobie tak, wiecie, nie tyle co gruntownie, ale po prostu posprzątać na tyle, że jak przyjeżdżam, to jest tak przyjemnie, jak się wejdzie. No, dobra, zabieram się, nie gadam więcej, bo nie ma czasu.